Za nami ósma edycja budżetu obywatelskiego. W tym roku do dyspozycji mieszkańców przeznaczona została kwota miliona złotych. Do głosowania zostało dopuszczonych dwanaście projektów. Każdy mieszkaniec mógł wybrać i zagłosować na jeden projekt. W głosowaniu wzięło udział trzy tysiące osiemdziesiąt cztery osoby. Głosów ważnych oddano dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem, głosów nieważnych trzysta sześć.
Naprawdę w tym roku to głosowanie było bardzo, aktywizowało, czy też wzmacniało właśnie te takie postawy obywatelskie, ponieważ głosów oddanych było ponad trzy tysiące, trzy tysiące osiemdziesiąt cztery, jeżeli dobrze pamiętam. Bardzo cieszę się, że udało nam się tak wielu Kołobrzeżan zaangażować do aktywności i że tak wielu Kołobrzeżan powiedziało się w kwestii tego, które projekty ich zdaniem są bardzo ważne.
Do realizacji skierowane zostaną te projekty, które uzyskały największą liczbę głosów, zmieściły się w puli dostępnych środków i spełniły warunek uzyskania minimum stu głosów ważnych. W tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego zwyciężyły trzy projekty. Pierwszy to nowe Centrum Wypoczynku i Rekreacji dla dzieci i młodzieży przy ulicy Bogusława Dziesiątego.
Niezmiernie nam miło, że nasz projekt zwyciężył w głosowaniu budżetu obywatelskiego. To wszystko nie byłoby możliwe bez Was, mieszkańców, którzy oddali swoje głosy, wspierali naszą inicjatywę i którzy uwierzyli, że razem możemy stworzyć w naszym mieście jeszcze, jeszcze lepsze miejsca, z których będą się cieszyć wszyscy mieszkańcy.
Liczymy przede wszystkim na to, że y, pani prezydent dotrzyma słowa, tak jak zawsze mówi o budżecie obywatelskim, że te nowe urządzenia bezpieczne, przede wszystkim z bezpieczną nawierzchnią, e, będą już w przyszłym roku zrealizowane i dostępne dla dzieci i młodzieży.
I znajdzie się również na placu e, także sprzęt, z którego będą mogły skorzystać dzieci z niepełnosprawnościami.
Projekt pod nazwą Powstrzymajmy bezdomność zwierząt w Kołobrzegu to drugi zwycięski projekt. Jest on skierowany do mieszkańców naszego miasta, którzy mają zwierzęta, a których nie stać na ich kastrację. Chodzi o psy i koty.
Ja dążę do tego, bo wiecie Państwo, dobre schroniska to są puste schroniska. I trzeba dążyć do tego, żeby nasze kołobrzeskie schronisko generowało jak najmniejsze koszty i być może właśnie taki projekt skierowany do naszych mieszkańców, który będzie kastrował wszystkie zwierzęta, w tym właśnie szczególnie zwierzęta właścicielskie, bo ta bezdomność zwierząt niestety bierze się z domów, bo na przykład koty, koty, które są pod opieką opiekunów społecznych, są przeważnie kotami już wszystkimi wykastrowanymi. To jest mały odsetek kotów, które są kotami, których nie można wykastrować, bo są na przykład nie do złapania. Większość kotów, teraz jest na przykład wysyp, to są niestety koty z kotek, które ewidentnie były kotkami domowymi i w okresie ciąży zostały wyrzucone. Dlatego nasz projekt kierujemy do tych osób, Których nie stać na kastrację zwierząt, a na przykład by chciały zrobić taki, taki zabieg.
Trzeci zwycięski projekt dotyczy budowy strefy relaksu i sensoryki na skwerze Pana Tadeusza w Podczelu.
Nasz projekt miał na celu stworzenie takiego miejsca relaksu i sensoryki dla naszych mieszkańców, dla przyjeżdżających i odwiedzających nas osób. No, chcieliśmy troszeczkę jakby upiększyć nasz skwer Pana Tadeusza.
E, tak, e, dlatego postanowiliśmy, e, że w naszej strefie relaksu znajdą się hamaki, leżaki, troszeczkę wzorem e, podpatrując, jak to jest w innych miastach. E, no i taka strefa sensoryki, gdzie chcielibyśmy, żeby znalazły się zioła e, i rośliny, które po prostu będą e, dodatkowo pięknie pachniały w naszym parku. E, gratulujemy zwycięskiemu projektowi. Bardzo się cieszymy, że nasz projekt, mimo że się w pierwszej trójce głosów nie znalazł, ale znalazł się w realizacji, że mieszkańcy oddali głosy na nasz projekt.
Miasto przypomina, że jeżeli zwycięski projekt nie wyczerpie puli przewidzianej w budżecie, realizowane są kolejne, które uzyskały największą ilość głosów, których budżet mieści się w pozostałej kwocie i które spełniają warunki budżetu.